Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jesteśmy przy aquaparku, czekamy teraz za babcią i jestem ogólnie z Agatą, która bardzo się wstydzi e, nagrywać w publicznych <laughs> miejscach.
Hej! Czekaj, bo to jest ochroniarz.
Ogólnie, tak, ochroniarz. E, tam właśnie nie chcę nagrywać ochroniarza, ale akurat stanął tyłem, tam zaraz będziemy wchodzić, o tam jest wejście. Czekamy za babcią, która jedzie sobie autobusem i zaraz do nas dojedzie, więc e, taki oto vlog dla was nagrywam e, z całego pobytu tutaj, e, bo ogólnie taki był rok temu, pamiętasz?
Albo dwa lata temu, jak zrobiłam fikołka z zjeżdżalni.
Tak, to wtedy było. Tutaj się wklei, jeśli chcecie zobaczyć, powspominać stare czasy, to wpadajcie, a dzisiaj zrobimy jakby taką drugą część tego vloga. Powiedz o łapkach teraz.
Dokładnie tak. <laughs> Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na Nikoli kanale. I wbijajcie na mój kanał Agaty Zada, który w ogóle nie istnieje.
Jest. No właśnie, koniecznie. Nie zapomnijcie o tym, zostawiacie suba. No i ochroniarz się patrzy, muszę kończyć, pa.
W ogóle nie istnieje taki kanał. Hejka!
Więc hejka kochani, my już jesteśmy, się rozłożyliśmy, pokaż tutaj nasze torby tutaj, tam babcia z przodu, pokaż tam jakoś, babcia się opala.
Tak, pięknie. O, tam. Pięknie jakoś.
A my ogólnie już raz wyszliśmy do wody, jest bardzo zimna, ale jak się tak skoczy, zaraz jest okej.
Tak. No, jest git. I teraz ogólnie leżymy i się opalamy.
Okay. Się opalamy, a zaraz pójdziemy na zjeżdżalnię.
Na zjeżdżalnię.
Nie mamy GoPro, wiecie co się stało z GoPro, więc e, będziecie widzieli po prostu babcia nas nagra, jak zjeżdżamy.
No. Dokładnie tak. Byśmy mieli GoPro i byśmy pod wodą też było nagrywane, ale no niestety nie ma.
No więc idziemy na hardcora, takie suche na niebieską. Słuchajcie kochani, firma Redroad przygotowała dla was super konkurs, gdzie możecie wygrać między innymi MacBooka oraz super odkurzacze, które wy będziecie mogli zaprojektować. Więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam na mojego Instagrama, tam będzie właśnie post e, konkursowy. E, więc kochani, my teraz e, jesteśmy, zobaczcie, nie jesteśmy w ogóle mokre, przed chwilą się opaliliśmy i idziemy na zjeżdżalnię.
Tak. Na zjeżdżalnię idziemy.
Tak hardkorowo. Na tą niebieską.
Dreams are all that I need. I finally see I can do so much better. Dreams about you and me, wearing hearts on my sleeves. I can do so much better.
Zobaczcie, tutaj w naszym pięknym akwaparku nawet mamy strefę dla dzieci i możemy wejść potestować. No.
I dziewczyny idą do brodzika. Cieplutka, bo to dla dzieci jest woda, to jest cieplutka. Taka zjeżdżalnia dla dzieci, o. Dwie takie małe dziewczynki weszły do wody. Agatka i Nikolka.
Ale tu jest ciepło.
No cieplutka, bo to jest dla małych dzieciaczków.
Zaliczone, idziemy tam.
Gdzie teraz? Aha, na ten.
Na wiadro.
Tam to teraz będzie leciała woda. No uważajcie, jak się napełni.
Refleks.
Tata!
Prawie.
Mm, Jezu, ja to jeszcze odbiłam tak! Jak ta.
Ale tobie na łóżku spadła mi na podłogę.
Smacznego.
Jej, robię pizza. A.
Robimy babeczki, bo rodzice wyszli i robimy im niespodziankę.
Jogurtowe. Tak, jakąś miseczkę.
Jakie?
Jogurtowe, jakąś miseczkę.
Jogurtowe. Już wcześniej naszykowaliśmy rzeczy. Właśnie z miseczką tutaj problemy są. A foremki były? A tutaj są gdzieś masz.
E, tak. Miesza... Ale trzeba wstawić piekarnik.
Myję.
Najpierw.
A to mieszka?
Na sto siedemdziesiąt pięć.
Tutaj na pewno się klika.
Na sto siedemdziesiąt pięć. Słuchajcie, to jest cięższe niż wam się wydaje.
Ciężko w tej kuchni.
A! Było!
Łyżkę ci dam!
Jest Nikola? Ty...
Może to palcem tyle.
No.
No nie da się, no.
Jest! No po prostu to profesjonal jest.
Mamy tą skorupkę. Patrzcie.
Uwaga, rozbijam jajko.
Jest tutaj.
I za jednym razem... Myślałam, że mi wpadła skorupka, a była tak gigantyczna.
Co? Nie! O, tata!
Jest.
O, ale gigantyczną lepiej wyjąć.
Weźmiesz?
Mhm.
Dobra, mamy dwa jajuszka i dodajemy do naszego tego.
A pokaż, czy tam nie ma nic już. Dobra, i nie mamy łyżki. Łyżką zwyczajną czy trzepaczką?
Nie, poczekaj. Teraz dodaj jajka, olej i jogurt lub mleko. Czyli tak, oleju dziesięć łyżek.
Ona to...
Oleju dziesięć łyżek.
Okej. Od szklanki do jajek. Nie ma co marnować.
Ale, ale ty od razu z łyżki tutaj nie dajesz? Będzie szybciej.
Dobra, dobra.
Dobra. I mleko, mleko siedemdziesiąt pięć gram. sto mililitrów mleka, czyli też dziesięć łyżek.
No.
dziesięć łyżek mleka.
Mhm. Dobra.
Done it, I done this before you fall.
A to czym mamy to? To mamy ręką mieszać?
No gdzie ręką? Tak, będziemy całe brudne. Zaraz się zamienimy, jak się zmęczę.
No.
It's cool. I give 'em the cinema, I go. Uh, cause you a bad man, she don't love money. She break hearts real fast like Carmen. Wanna swim down to the
Ale to co to jest? To nie mąka, to są jakieś cukierki. O. Tam jest dokładnie tak. Ja zawsze robię, że najpierw po łyżce, a potem dokładam. Ew, było mokro. Trzy, cztery.
Takie cytrynowe.
Mhm. Ej no, inny ma smak.
W sensie cytrynowe babeczki są mega dobre.
Mhm.
I ogólnie, ale...
Miałam kawałek mąki w buzi. To ważna chwila.
To jest bardzo ważna chwila, moi drodzy.
Zobaczcie. Cyk, światełko. Cyk. Cyk. Oj, chyba mikrofalę ustawiłam. Czekaj no. Co to jest? Ej, chyba usunęłam.
Nikola, teraz ty tu klikasz.
Nie! Mogłam.
Nie da się, a da się.
Aha. Albo zapomniałam, że tylko tego się nie klika.
Nikola, klikaj to, a nie sobie jesz ciasto.
Dobra, daj, klikam.
To trwa dwadzieścia jeden minut, ten film. Jezu, zamiast ty to poklikasz.
<laughs> No bo to... <laughs> Dobra, już. Możesz wyłączyć, co?
No. Pa!
Bateria się rozładuje.
Pokażemy, pokażemy jak się naładu-, jak się zrobiły babeczki.
Jak się zrobi?
Patrzcie, o, nie widać nic. Pa! Hejka! O, aha, dobra.
No właśnie.
Patrzcie, zostało dwie minuty, ale te babeczki się tak wyciągają, bo już się zrobiły i trochę się już palą.
Wyciągamy już. Bo... I zobacz, jak wyglądają.
Patrzcie! O, jaki gorąc tutaj leci, serio.
O! O Jezus.
Mega ładnie wyglądają.
Tylko, że my tylko tak nie możemy wziąć.
Ale pokażemy wam, jak będzie wyglądało, jakby jak już wyciągniemy.
Tak, bo Agata musi mi pomóc z wyciąganiem.
Tak, dokładnie tak.
No nie wyglądają za ładnie.
Patrzcie.
Ale patrz, jak one to się ten...
No, patrzcie w ogóle na to.
<laughs> Wywaliło je.
Te są ładne. Ała, oparzyłam się.
No ja też. Dobra.
W ogóle patrzcie, jak tutaj się spaliło.
Za foremkę można.
Czekaj. Ale ta w ogóle jakoś dziwnie pękła.
Ale będą dobre pewnie. Dobra, to talerzyk i stawimy.
A ja taką skorupkę, no nie? Tu mamy talerz i tutaj mamy cukier puder na ozdobienie tych oto pięknych babeczek.
Też, proszę państwa. Dobra, to wyciągamy.
Dokładnie tak.
Ała, nie, nie dotykaj tylko tej foremki. Bo to jeszcze jest okej.
No właśnie, patrzcie, jak to się spaliło straszliwie.
Mm.
Ale ogólnie, jak na nasz pierwszy raz, w sensie babeczki robiłam dużo razy, ale z mamą, no nie?
No ja też.
Znaczy w sensie z kimś dorosłym. A tak tutaj, tak wiecie, same tutaj, które jeszcze nie umiemy w ogóle gotować.
To jest całkiem git.
Wyszło serio okej, bo mi się wydaje, że trochę tego za dużo ciasta wyszło i za dużo do foremek, bo było wiadomo, że te babeczki urosną i dlatego one, wiecie, tak urosły, no nie?
Mhm. Tak, i tak. Mhm.
Tak za dużo.
Dobra, i tutaj cukier puder.
Tak. Dokładnie.
Uwaga. Tylko, mm, tak.
Czekaj, żeby one były równo, równomiernie posypane, no nie?
Teraz równo zróbmy. O co chodzi?
Uwaga, uwaga, Nikola sypie.
Słabo się bardzo sypie. Okej. Jeszcze mamy dużo. Gdzie jeszcze?
Nie wiem, tak po prostu sypę, no nie?
Tutaj, tu jeszcze, tu, tu, tu.
Tutaj troszeczkę.
A dużo go.
Oj, tu no. Tutaj, bo tu jest taka goła.
Dobra.
Tu, tu, tu.
No ale tam się wysypie.
I tak to się wysypało wokół.
No ślicznie! Jak ostygną troszeczkę, to robimy testa.
No patrzcie, mega ładnie, no super. Tak. Mam nadzieję, że tych grudek nie będzie czuć mąki, no nie?
Tak.
Bo były mi minimalne, ale
Hmm. Ej, wygląda tak, tak mega fajnie wygląda.
wyglądają serio okej. No, no patrzcie, taka ładna babeczka.
Tak no. Dobra.
Jemy już taką gorącą?
Nie, jeszcze nie.
Myślałam, że chcesz ją zjeść.
Zaraz ją zjemy, za minutę może.
No, ja go stygną trochę. To pa!
Troszeczkę. Dobrze, kochani, nie możemy się powstrzymać. Robimy małego gryzka. Bo jeszcze musimy...
Ale to jest takie gorące. Czy nas w ogóle widać?
Widać.
Nie, nie widać nas.
No tak zróbmy. Dobra, chodź uklękniemy, chodź. Dobra.
Oła!
Trzy, cztery. Mm.
Trochę smaku nie mają.
No, czuć, że są takie jakieś ogórcowe, nie? Delikatne bardzo.
Mhm. Ale są okej.
Mhm.
I nie czuć tego, tej mąki, no nie?
Nie. Ej, dobre są mega.
Mhm.
Nie czuć grudek. Zobaczcie, tak wygląda w środku.
Mogło, mogłaby być naprawdę gorsza. Serio, mogła być serio gorsza, gorsza.
Więc babeczki udane.
A jak nasz pierwszy raz, to serio nie jest tak źle, jest mega dobrze, serio.
Zostawiajcie łapy w górę, że nam się udało. Jeśli chcecie drugą część gotowania z Agatą, no, to piszcie w komentarzach, jeśli są.
I patrzcie, jaka mięciutka w środku. Zostawcie łapki w górę i w ogóle.
A wpadajcie na mojego Insta i na Instagrama, bo tam będą relacje. I pa pa. Pa! Pa.